Witam. Dzisiejszy film może być trochę kontrowersyjny ze względu na temat, chociaż nie powinien. Czy zachowywać dzień odpoczynku, czyli szabat? Takie pytanie często zadają sobie chrześcijanie i nie tylko. Oczywiście, że tak, ale zanim przejdę, dlaczego należy zachowywać odpoczynek szabatu, przyjrzyjmy się argumentom ludzi, którzy uważają, że nie należy zachowywać odpoczynku szabatu. Jednym z głównych argumentów, żeby nie zachowywać dnia szabatu, jest, że Słowo Boże Nowego Testamentu nigdzie nie mówi, żeby dzień szabatu zachowywać. Oczywiście jest to manipulacja takim argumentem, bo nie dość, że można użyć kontrargumentu, że Słowo Boże Nowego Testamentu nigdzie nie mówi, żeby tego dnia nie zachowywać, to Słowo Boże Nowego Testamentu wiele razy przypomina o zachowywaniu przykazań Bożych, a zachowywanie dnia odpoczynku, czyli szabatu, jest właśnie jednym z przykazań Bożych, ale o tym więcej w części drugiej. Kolejnymi argumentami, które mają świadczyć, że nie należy zachowywać dnia odpoczynku, czyli szabatu, są dwa fragmenty z listu do Rzymian i listu do Kolosan. Co do pierwszego fragmentu, jeden czyni różnicę między poszczególnymi dniami, drugi zaś uważa wszystkie za równe. Niech każdy trzyma się swego przekonania. Fragment ten ma być usprawiedliwieniem dla tych, którzy nie zachowują odpoczynku szabatu, bo niby wskazuje, żeby każdy trzymał się własnego przekonania co do poszczególnych dni i że każdy może zachowywać lub nie zachowywać odpoczynek szabatu. Jest to werset wyrwany z kontekstu, a żeby zrozumieć, o co chodzi w podanym wersecie, trzeba przeanalizować cały rozdział czternasty. Ja rozdział czternasty przeanalizuję w skrócie, ale zachęcam do przeanalizowania go w całości. A tego, który jest słaby w wierze, przygarnijcie życzliwie, bez spierania się o poglądy. Jeden jest zdania, że można jeść wszystko, drugi słaby jada tylko jarzyny. Ten, kto jada wszystko, niech nie pogardza tym, który nie wszystko jada, a ten, który nie jada, niech nie potępia tego, który jada, bo Bóg go łaskawie przygarnął. Kim jesteś ty, co się odważasz sądzić cudzego sługę? To, czy on stoi, czy upada, jest rzeczą jego Pana. Ostoi się zresztą, bo jego Pan ma moc utrzymać go na nogach. Jeden czyni różnicę między poszczególnymi dniami, drugi zaś uważa wszystkie za równe. Niech każdy trzyma się swego przekonania. Kto przestrzega pewnych dni, przestrzega ich dla Pana, a kto jada wszystko, jada dla Pana. Bogu przecież składa dzięki. A kto nie jada wszystkiego, nie jada ze względu na Pana i on również dzięki składa Bogu. Nikt zaś z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. I w życiu więc, i w śmierci należymy do Pana. Po to bowiem Chrystus umarł i powrócił do życia, by zapanować tak nad umarłymi, jak nad żywymi. Dlaczego więc ty potępiasz swego brata, albo dlaczego gardzisz swoim bratem? Wszyscy przecież staniemy przed Trybunałem Boga.
Przestańmy więc wyrokować jedni o drugich, a raczej to zawyrokujcie, by nie dawać bratu sposobności do upadku lub zgorszenia. Wiem i przekonany jestem w Panu Jezusie, że nie ma niczego, co by samo przez się było nieczyste, a jest nieczyste tylko dlatego, kto je uważa za nieczyste. Gdy więc stanowiskiem w sprawie pokarmów zasmucasz swego brata, nie postępujesz już zgodnie z miłością. Tym swoim stanowiskiem w sprawie pokarmów nie narażaj na zgubę tego, za którego umarł Chrystus. Niech więc posiadane przez was dobro nie stanie się sposobnością do bluźnierstwa, bo Królestwo Boże to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. A kto w taki sposób służy Chrystusowi, ten podoba się Bogu i ma uznanie u ludzi. Starajmy się więc o to, co służy sprawie pokoju i wzajemnemu zbudowaniu. Nie burz dzieła Bożego ze względu na pokarmy. Wprawdzie każda rzecz jest czysta, stałaby się jednak zła, jeśli by człowiek spożywając ją dawał przez to zgorszenie. Dobrą jest rzeczą nie jeść mięsa i nie pić wina i nie czynić niczego, co twego brata razi, a swoje własne przekonanie zachowaj dla siebie przed Bogiem. Szczęśliwy ten, kto w postanowieniach siebie samego nie potępia. Kto bowiem spożywa pokarmy, mając przy tym wątpliwości, ten potępia samego siebie, bo nie postępuje zgodnie z przekonaniem. Wszystko bowiem, co się czyni niezgodnie z przekonaniem, jest grzechem. Możemy zauważyć, że rozdział czternasty dotyczy spożywania pokarmów i żeby nie osądzać, co jada drugi brat w te dni, czy jada wszystko, czy jada tylko jarzyny, czy pokarm jest czysty, czy nieczysty. Dlatego fragment, żeby każdy trzymał się swego przekonania co do poszczególnych dni, odnosi się do pokarmów spożywanych w owe dni, a nie czy zachowywać te dni lub ich nie zachowywać, jak na przykład odpoczynek szabatu. Nawet następny werset szósty wyjaśnia, że chodzi o pokarmy spożywane w owe dni, bo jedni w owe dni na przykład jedzą, a drudzy nie jedzą, na przykład poszczą, ale ci jak i ci dziękują Bogu. Kto przestrzega pewnych dni, przestrzega ich dla Pana, a kto jada wszystko, jada dla Pana, Bogu przecież składa dzięki, a kto nie jada wszystkiego, nie jada ze względu na Pana i on również dzięki składa Bogu. Zobaczmy również, jak przedstawiają się wybrane wersety w oryginale, a mówiąc w oryginale, mam tu na myśli wydanie Textus Receptus, który wprawdzie prawdziwie sądzi dzień od dnia, który zaś sądzi każdy dzień, każdy we własnym umyśle rozumie, niech jest dopełniany, niech jest w pełni przekonany. Każdy sądzący dzień od dnia, czy uważający je za równe, niech jest w pełni przekonany we własnym umyśle. A czego ma być przekonany we własnym umyśle? Ma być przekonany co do spożywania pokarmu w owe dni, gdzie mówi o tym kolejny werset szósty. Myślący rozumujący o dniu, Panu myśli rozumuje, i nie myślący rozumujący dzień, Panu nie myśli rozumuje ten. Jedzący Panu je, dziękuje bowiem Bogu, i nie jedzący Panu nie je i dziękuje Bogu.
Ostatni werset rozdziału czternastego mówi: Ten zaś wątpiący, wahający się, jeśli zjadłby, jest zasądzony, że nie z wiary wszystko, zaś co nie jest z wiary, grzech jest. Werset ten wskazuje, że jeśli by ktoś zjadł wątpiąc lub wahając się, jest zasądzony, bo nie uczynił tego z wiary, a wszystko, co nie jest z wiary, jest grzechem. Fragment ten również nawiązuje do wersetu piątego, żeby kto sądzi między dniami lub uważa wszystkie za równe, niech jest w pełni przekonany we własnym umyśle. Bo jeśli nie będzie w pełni przekonany we własnym umyśle co do pokarmów spożywanych w owe dni, będzie wątpił lub się wahał, będzie zasądzony, bo nie z wiary to uczynił, a co nie jest z wiary, jest grzechem. Dlatego werset piąty, na który powołują się ludzie niezachowujący odpoczynku szabatu, mówi o spożywaniu pokarmów w owe dni, a nie żeby jak kto chce, to może zachowywać lub nie zachowywać odpoczynek szabatu. Mimo różnic między Biblią Tysiąclecia a oryginałem, w tym przypadku sens jest zachowany, chociaż oryginał ukazuje więcej. Drugi fragment z listu do Kolosan, na który powołują się ludzie niezachowujący odpoczynku szabatu, brzmi: Niechaj więc nikt o was nie wydaje sądu co do jedzenia i picia, bądź w sprawie święta, czy nowiu, czy szabatu. Są to tylko cienie spraw przyszłych, a rzeczywistość należy do Chrystusa. Niech więc nikt was nie osądza z powodu jedzenia lub picia, co do święta, nowiu księżyca lub szabatów. Są to cienie rzeczy przyszłych, ciało zaś jest Chrystusa. Spójrzmy, jak ten fragment brzmi w wydaniu Textus Receptus. Nie więc ktoś was nie sądzi przez pokarm lub przez napój lub w udziale części, w święcie lub w nowiu księżyca lub w szabatów tygodni. Fragment ten nie dotyczy osądu co do szabatu, żeby jak kto chce, to sobie zachowuje, a jak nie, to nie zachowuje. Fragment ten można podzielić na dwie części. Pierwsza część mówi, żeby nie osądzać z powodu jedzenia i picia, czyli pokarmów. Druga zaś mówi, żeby nie osądzać co do święta lub nowiu księżyca lub szabatu. Kluczowym słowem, które nie występuje w przekładach, a jest w wydaniach, jest udział, część. Żeby ktoś z was nie osądzał, jaki udział lub część dnia brat poświęcił na święta lub święto nowiu księżyca lub na szabat, czyli odpoczynek, bo przykładowo jeden brat będzie cały dzień odpoczynku wielbił Boga, a drugi połowę dnia. Przyjrzyjmy się dalszym wersetom. Niechaj was nikt nie odsądza od nagrody zamiłowany w uniżaniu siebie i przesadnej czci aniołów, zgłębiając to, co ujrzał. Taki nadęty bez powodu zmysłowym swym sposobem myślenia nie trzyma się mocno głowy tego, z którego całe ciało zaopatrywane i utrzymywane w całości dzięki wiążącym połączeniom członków rośnie Bożym wzrostem. Jeśli razem z Chrystusem umarliście dla żywiołów świata, dlaczego jak gdyby żyjąc jeszcze w świecie dajecie sobie narzucać nakazy? Nie bierz, ani nie kosztuj, ani nie dotykaj. A przecież wszystko to są rzeczy przeznaczone do zniszczenia przez spożycie, przepisy według nakazów i nauk ludzkich. Przepisy te mają pozór mądrości dzięki kultowi własnego pomysłu, uniżaniu siebie i nieoszczędzaniu ciała, nie dzięki okazywaniu jakiejś wyrozumiałości dla zaspokojenia ciała grzesznego.
Pozostałe fragmenty wyjaśniają, żeby nie dawać sobie narzucać nakazów co do pokarmów, jak i żeby nikt was nie odsądzał od nagrody, bo uniża samego siebie, przesadnie czci anioły i nie oszczędza własnego ciała, na przykład w dni świąt, święta nowiu czy szabatu, co jest kultem własnego pomysłu. A kto czasem narzuca wam nakazy lub odsądza od nagrody, bo uniża samego siebie i przesadnie czci anioły lub nie oszczędza własnego ciała? Zdarza się właśnie, że ludzie, którzy twierdzą, że są chrześcijanami. Dlatego fragment, na który powołują się ludzie niezachowujący dnia odpoczynku, nic nie mówi, żeby nie zachowywać szabatu lub sobie wybierać, czy będę zachowywał szabat, czy nie. A mówi, że nie wolno nikogo osądzać, co je i pije, i jaki udział, część dnia poświęca na dzień święta lub święta nowiu, czy odpoczynek szabatu. A pozostałe fragmenty mówią, żeby was nikt nie odsądzał od nagrody, kto uniża siebie i nie oszczędza własnego ciała lub przesadnie czci anioły, co jest kultem własnego pomysłu. Apostoł Paweł już w wersecie ósmym tego rozdziału przestrzega. Baczcie, aby kto was nie zagarnął w niewolę przez tę filozofię będącą czczym oszustwem, opartą na ludzkiej tylko tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. W nim bowiem mieszka cała pełnia, bóstwo na sposób ciała. Co do świąt, jak i co do święta nowiu księżyca, są to święta, które w przykazaniu nie zostały wymienione, więc moim zdaniem odnoszą się one do Żydów. Jak na przykład rok szabatowy, który również jest świętem dla Żydów, bo nie występuje w przykazaniach Bożych. Natomiast szabat w przykazaniach Bożych jest dla Żydów i dla wszystkich ludzi. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Sześć dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie twe zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Pana Boga Twego. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twych bram. W sześciu dniach bowiem uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Faryzeusze bardzo restrykcyjnie podchodzili do szabatu, dlatego próbowali oskarżyć Pana Jezusa Chrystusa, gdy uzdrawiał w szabat, pytając go, czy wolno uzdrawiać w szabat. Pan Jezus Chrystus uzdrawiał w szabat, a uczniowie zrywali kłosy.
Dlatego wcześniejsze fragmenty mówią, żeby nie osądzać ludzi, co czynią w szabat lub czy wykonują pracę, bo są głodni, dlatego zrywają kłosy. Natomiast nic nie mówią, żeby nie zachowywać szabatu, tak jak interpretują je ludzie, którzy głoszą, żeby szabatu nie zachowywać. Można wnioskować, że chodzi o formę przestrzegania szabatu, a nie samo zachowywanie. Będę zachowywał szabat, odpoczynek, ale będę i uzdrawiał chorych, i zrywał i jadł kłosy, bo jestem głodny, mimo iż według faryzeuszów tego czynić nie wolno.
Ludzie, którzy podchodzą do dnia odpoczynku, czyli szabatu w sposób restrykcyjny, jak faryzeusze i uczeni w piśmie, stają się niewolnikami prawa ludzkiego. Dlatego Pan Jezus Chrystus koryguje myślenie faryzeuszy o dniu odpoczynku, mówiąc: o ileż ważniejszy jest człowiek niż owca, tak więc wolno jest w szabat dobrze czynić. I w drugim fragmencie dodając: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu, zatem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Ostatnim argumentem ludzi, którzy głoszą, że odpoczynku szabatu nie należy zachowywać, jest, że nie jesteśmy pod prawem, by zachowywać szabat. Oczywiście, że nie jesteśmy pod prawem, ale przestrzegamy prawa z wiary i miłości do Pana naszego i Wybawiciela Jezusa Chrystusa. To podobnie jak z uczynkami. Przecież nikt przez uczynki nie będzie zbawiony, tylko z wiary w Pana Jezusa Chrystusa, a uczynki wynikają z wiary. Podobnie też i przestrzeganie prawa wynika z wiary i nikt tu nie pokłada nadziei na zbawienie w prawie, tylko w Panu Jezusie Chrystusie. Tak więc czy uczynki, czy przestrzeganie prawa wynikają z wiary i miłości do Pana Jezusa Chrystusa, a nie odwrotnie. Cóż więc powiemy, czy prawo jest grzechem? Żadną miarą, ale jedynie przez prawo zdobyłem znajomość grzechu. Nie wiedziałbym bowiem, co to jest pożądanie, gdyby prawo nie mówiło, nie pożądaj. Z przykazania tego czerpiąc podnietę, grzech wzbudził we mnie wszelakie pożądanie, bo gdy nie ma prawa, grzech jest w stanie śmierci. Kiedyś i ja prowadziłem życie bez prawa, gdy jednak zjawiło się przykazanie, grzech ożył, ja zaś umarłem. I przekonałem się, że przykazanie, które miało prowadzić do życia, zawiodło mnie ku śmierci. Albowiem grzech, czerpiąc podnietę z przykazania, uwiódł mnie i przez nie zadał mi śmierć. Prawo samo jest bezsprzecznie święte. Święte, sprawiedliwe i dobre jest też przykazanie. A więc to, co dobre, stało się dla mnie przyczyną śmierci? Żadną miarą. Ale to właśnie grzech, by okazać się grzechem, przez to, co dobre, sprowadził na mnie śmierć, aby przez związek z przykazaniem grzech ujawnił nadmierną swą grzeszność. Jest to bardzo ciekawy fragment, a werset dwunasty ukazuje, że prawo jest bezsprzecznie święte, jak i święte, sprawiedliwe i dobre jest też przykazanie. Nie przestrzegając przykazania uważasz, że Pan Bóg nie postąpił dobrze i sprawiedliwie, dając dzień odpoczynku dla ludzi. Być może według twoich standardów człowiek powinien pracować siedem dni w tygodniu i to po dziesięć godzin dziennie. Nie docenia dnia odpoczynku ten, kto ma lekką pracę. Może gdyby pracował ciężej, doceniłby ten dzień wolny nakazany przez Pana Boga. Pewien król postanowił zbudować swoje królestwo, poświęcił dużo czasu i włożył wiele trudów, by zrealizować swój plan. Gdy dokonał swojego dzieła, odpoczął. Zaprosił ludzi, którzy chcieliby zamieszkać w jego królestwie i wielu ludzi przybyło, by stać się mieszkańcami tego królestwa. I król bardzo się uradował z powodu ogromnej liczby ludzi.
Król ustanowił prawa, polecenia i nakazy w królestwie, by mieszkańcy byli szczęśliwi. Król również wiedział, ile trudu włożył i poświęcił czasu, by zbudować królestwo. Dlatego ustanowił również prawo jednego dnia odpoczynku w tygodniu dla wszystkich mieszkańców, by odpoczęli tak jak on odpoczął po trudzie budowy królestwa. Lecz część mieszkańców nie uszanowała prawa króla, który nakazał, by wszyscy w królestwie odpoczywali jeden dzień w tygodniu. I zasmucił się król z powodu tych ludzi, którzy pracowali codziennie, bo nie dość, że nie docenili dobroci króla, który chciał, by ludzie mieli dzień odpoczynku od pozostałych dni pracy, to jeszcze tych, którzy przestrzegali dnia odpoczynku, zmuszali lub nakłaniali do nieprzestrzegania prawa.